I witamy. Tak, przyjechaliśmy w piątek wieczorem, dosyć późno. I w sobotę tak sobie odpoczęliśmy. Dzisiaj jest niedziela, postanowiliśmy, że dogramy co nieco, powiemy, pokażemy.
Rodzinka cztery plus jeden. Witamy, witamy.
Tak, jak wiecie, nie pojechaliśmy do Chorwacji, a mieliśmy do dyspozycji, jak widzicie, taki wielki samochód. Tak, jest to T siedem, tak?
No Multivan, no ale potocznie zwany T siedem.
Tak, tak mówią, że jest bardzo fajny, wygodny, komfortowy, ogromny przestrzeń przede wszystkim. Jeździliśmy w pięć osób w sumie z Nuką i było naprawdę wygodnie. Spala też niewiele, prawda?
Tak, tak, pięć osiem litra przy takiej spokojnej jeździe ten, no wiadomo, przy stu pięćdziesięciu to już tak osiem pali, nie?
Także maleńko, przy takich gabarytach ogromnych. Mm. No to wiadomo, zawsze.
To już trzeba ten liczyć.
Ale jak się jedzie do Chorwacji, to jednak te sto trzydzieści y, ograniczenie tam jest, także można zaoszczędzić.
Tak, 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 przy takiej jeździe to na pewno
<laughs> Tak, dopiero jak się depnie, wiecie, na gaz, wracając w Niemczech, to mm, <laughs> leci paliwko, tak, tak, tak.
idzie paliwko.
Ale samochód jest super, więc no nie wiemy, nie wiemy jakim pojedziemy. Możliwe, że pojedziemy w ogóle elektrykiem, tak, bo jeżeli pojedziemy, mieliśmy jechać wszyscy, a jeżeli pojedziemy pod koniec sierpnia, no to zapewne we dwoje tylko, bo Aleks już ma szkołę, Max ma inne plany, także będzie wycieczka we dwoje. No, co i jak, wszystko się okaże, pokażemy, powiemy. Wy oczywiście piszcie jakieś sugestie dla nas, także będzie nam bardzo miło, wszystkie komentarze czytamy. Dziękujemy oczywiście.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Tak, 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 bardzo mile, fajnie i nawet odzew był tam, jak Piotrek powiedział, nie lajkujcie, ale piszcie komentarze, także <laughs> się rozpisaliście. Miło nam bardzo, że tak zareagowaliście. Mówię o odcinku powrotnym z Chorwacji, także fajnie, fajnie. Fajnie, że jesteście z nami, bardzo nam miło. Mam nadzieję, że będziecie, no właśnie, towarzyszyć nam nie tylko w Chorwacji, ale w ogóle, prawda?
No dokładnie, w innych naszych przygodach.
Tak.
A na pewno będzie ich parę.
Parę. <laughs> No, miejmy nadzieję, że będzie ich trochę, zobaczymy co i jak.
Do końca roku.
No nie tylko Chorwacja jest w planach, jest jeszcze inny wyjazd, więc zobaczymy, czas pokaże. Tak, a teraz pokażemy morze, czas pokaże, pokażemy morze. <laughs> Samochód teraz, zobaczmy jaki co. Piotrek tutaj chciał jeszcze pokazać, jak się to siedzenie wymontowuje, tak i wmontowuje dla ciekawych, dla zainteresowanych.
Tak, bo jest bardzo proste i to naprawdę ci, co mają inne busy typu T pięć, T siedem, T sześć, to, to tam jest problematycznie, dosyć tak ciężkie są te fotele, a tutaj naprawdę fajnie, leciutko i no w T sześć czy w T pięć tylną ławeczkę to jest kosmos wyciągnąć, trzeba w trzy osoby najlepiej wyciągać, bo jest tak ciężki i tak niewygodny, a tutaj raz, dwa ten, także
Mhm. Mhm. A tutaj szybciutko, nie? Bo musiałeś wyciągać, żeby tę pralkę przewieźć i tak dalej. Także i, i w Opolu byliśmy, to pewnie widzieliście w odcinkach, więc musieliśmy i prysznic, i kibelek. <laughs> A wiecie, z czego się najbardziej teraz śmieję po powrocie z Polski? Że w reklamie chyba, nie pamiętam.
lek mak tak.
Tak? Tak, tak, tak. To właśnie w reklamie mówią kibelek. Jejku, jak ja to usłyszałam.
Zamurowało mnie. Albo taka aktorka młoda mówi, yy, że coś tam jest na wypasie. Też w reklamie, także no, że taki potoczny język już wchodzi w reklamy. Szok. Kiedyś nie było, kiedyś było to nie do pomyślenia, żeby tak w ogóle mówić, kibelek to tak brzydko, a tutaj nagle w telewizji, w reklamie.
No, młodzi będą chcieli wprowadzić wszystko do języka codziennego.
No, czasy się zmieniają. <laughs> Tak, dobrze, to obejrzymy samochód i się nim przejedziemy jeszcze, pokażemy go z zewnątrz oczywiście. Tak, także zostańcie, nie uciekajcie nigdzie, będzie ciekawie.
I tutaj z tyłu jest taki czerwony pasek i jak za niego pociągniemy, to i cały fotel się podnosi. I już jest wyciągnięty. I później tylko celujemy w szyny i fotel już jest zapięty. Także naprawdę bardzo łatwo, każdy to zrobi. I wszystkie fotele są pojedyncze, także każdy fotel można inaczej układać wedle swojego uznania. Można całkiem podjechać tym tutaj i można sobie w trójeczkę siąść z przodu.
Bardzo fajnie.
Jest, jest naprawdę świetnie to jest rozwiązane, bo fotele raz, dwa wyciągamy, coś przewieźć, coś, coś no, nie wiem, postawić z tyłu albo się przespać.
Wygodnie. Albo się przespać po prostu.
No przespać się można fajnie, bo można to poskładać.
<laughs>
Można zrobić taką właśnie przestrzeń można zrobić.
I materac położyć.
Mi się...
Także fajnie by było nawet jakbyśmy we dwoje jechali do Chorwacji, że jeżeli, załóżmy, nie byłoby noclegu, chociaż wątpię, pod koniec sierpnia to już będzie, ale jeżeli nie byłoby, to możemy się przespać po prostu w samochodzie.
O, proszę. Składamy foteliki
Materac położyć.
i tutaj podsuwamy.
Tylko nie wiem, czy nie zapadnie się materac. Aha, podsunąć tutaj w ten sposób.
Tutaj na środku by trzeba było coś tylko postawić, albo jeszcze jeden fotel. Po prostu.
Mhm.
Ale spokojnie można postawić, położyć materac i można się przekimać, także to bezproblemowo.
Fajnie, fajnie.
A na pewno przyjdzie teraz, ma wejść nowy Multivan, także zobaczymy, co to będzie. Ale to jest rewelacja. Naj, najlepsze jest to, że nawet, popatrzcie, tutaj w drzwiach producenci przemyśleli, nie wiem, czy będzie widać, ale tu w drzwiach jest też gniazdko do ładowania na U S B C. Mimo że drzwi są przesuwne, to i tak zamontowali tam U S B C. Bardzo, bardzo fajny pomysł, bo nawet ci, co siedzą w środkowym rzędzie, mają naładować sobie telefon bądź tablet. Także dla każdego pasażera jest ładowanie. No i te stoliczki, nie? Do McDonalda, jak my jeździmy do McDonalda, to zawsze można sobie zjeść. A tutaj w fotelach mamy takie klamki Że jak się przegnie, to cały fotel odjeżdża i można do tylnego rzędu wejść i wyjść. Także nie ma, nie trzeba z przodem obchodzić fotela, tylko z tyłu się wchodzi, także to jest rewelacja.
Fajnie. Mhm.
Kiedyś to było składane takie w te piątkach czy w te szóstkach, a tutaj po prostu cały fotel się przesuwa, jak to jest w osobówkach.
Wygodnie. Mhm.
Także fajnie, fajnie, naprawdę poszli z technologią do przodu. Fotele z tyłu są ustawione do spania, tak żeby można było się położyć tak w takiej siedzącej pozycji.
Mhm.
Miejsca nad, tak, miejsca nad głową jest bardzo dużo, także nawet dla wysokich osób jest naprawdę wystarczająco miejsca.
Chłopaki się cieszyli nawet, skorzystali. Mhm. Ja metr sześćdziesiąt cztery.
Także każdy, każdy będzie zadowolony jadąc tym autem.
I jeszcze zapas.
Także widzicie, fotel można przesuwać, odsuwać. Także tutaj jak się zamknie, o proszę.
Wygodnie. Naprawdę.
I miejsca jest naprawdę, naprawdę dużo.
Tak. Spokojnie, cztery, siedem osób może jechać.
Tak, tak, bez problemu.
Komfortowo. Mhm.
Z tyłu są nawiewy.
I piesek, bo tutaj piesek w transporterze, nasza Nukusia <laughs> jeździ.
Tak, tutaj piesek, tak. <laughs> No.
Także no fajnie, fajnie.
Bardzo, bardzo nam się podoba to auto.
I możliwe, że nim pojedziemy do Chorwacji albo też takim modelem, tylko że bardziej y, komfortowym, nie? Lepiej wyposażonym.
Tak, no ten jest, trzeba powiedzieć, że ten jest mało wyposażony.
Bo taki troszkę ubogi, nie?
Tak, tak, pod względem systemów to jest taki naprawdę uboga wersja, bo nie ma jednak tego z przodu radara, także nie ma tempomatu aktywnego, także
Tak, kilku rzeczy mu tam brakuje. Mhm. Hmm.
tego, tego brakuje.
Dobrze, to jedziemy się przejechać.
Tak.
dziewiętnasta dochodzi nam.
O.
<laughs> Dzieci nie płaczą.
Tak. Jeszcze pokażę wam, jak to z tyłu wygląda. Otworzymy z tyłu klapę. O. Proszę, tyle jest miejsca, jak fotele są do końca odsunięte, także spokojnie ten. A może wiecie, czy nie wiecie, to zobaczcie, pokażę wam, że tutaj jest w Volkswagenach latarka.
Mhm.
O, widzicie? Latareczka. Świeci?
No widzisz.
Świeci. O, można poświecić tam dla Izabeli.
Co mi tam podświetlasz, Piotr?
<laughs> No, także i tutaj jest specjalne miejsce, także lampka się od razu ładuje, widzicie? No, dobrze wyposażony, z hakiem, przyczepę można ciągnąć kempingową. Także kto wie, może się wybierzemy przyczepą kempingową. Sami jeszcze nie wiemy.
Mhm.
Będziemy widzieć. No, także może to by było najlepiej.
A może kamperem w sierpniu? <laughs> To znaczy już jest sierpień, ale pod koniec sierpnia.
<laughs>
<laughs> A może wrześniu? No nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy.
Zobaczymy. Wszystko czas pokaże.
Tak. Dobra, jedźmy, Piotrek.
Jedziemy.
Wum, wum.
Wum, wum. Ale trzeba.
To kto jedzie?
Jak chcesz, możesz jechać.
A więc tak, pokazaliśmy wewnątrz, teraz troszkę pokażemy z zewnątrz. Izabela Wam zaprezentuje, jak auto, jak auto śmiga.
Znowu będę szaleć!
Także zapraszamy, oglądajcie.
<laughs> Oglądajcie, jak Iza szaleje. A tam jakiś kot. Zaraz go rozjadę. Wum, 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 wum.
Bardzo mi się podobają modele, które mają szyberdach.
Ustawię sobie tylko siedzenie.
No niestety ten nie ma. Autko bardzo fajne, cichutko je. Wiadomo, przy większych prędkościach jest głośniej.
Pa, pa, kochani. Ruszamy. Poddenerwujemy Piotrka. Kot ucieka! <laughs> Kicia!
They say to run when it all goes dark, but I know where I'm gonna be. Next to the girl with a broken heart and a temper like the falling leaves. I want to help you, I'm nothing without you. My music, it needs you, and I do. I breathe you. Try to erase us, the look on their faces when they thought they'd break us. You were ready for the earthquake. They say to run when the ground starts shaking, but I know where I'm gonna be. Next to the girl who can take my heart and fulfill my every fantasy. I want to help you, I'm nothing without you. My music, it needs you, and I do. I breathe you.